Cześć mordy, z tej strony Kaluch i Ospanno, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Policja versus Złodzieje. Trzymamy się przy życiu i nawet wam lepiej, żyjemy sobie całkiem nieźle w świecie gangsterskim. Dzień dobry panie Ospanno, witam.
Cześć stary, fajnie za tą ladą stoisz tym pistoletem.
No, co ci podać ci chopie, kulkę w łeb, czy może jakiś napój, co chcesz chopie, nie ma problemu.
<laughs> A... No nie wiem stary, kulkę możesz zatrzymać dla policji stary, a to widzę, że tutaj pracujesz, tak?
Ej.
Dzisiaj masz pracę taką.
A, dzisiaj, kurczę, bejtuję policjantów, zobaczycie zresztą wszystko, e, cały plan słyszeliście, więc moi drodzy, finalny napad na pociąg dzisiaj, panie Ospanno. Musimy to zrobić.
Uuu, uuu.
Lubisz pociągi? You, do you like train?
Bardziej lubię je rabować. <laughs>
Chłopie, to mi się podoba. Takie podejście jest jak najbardziej skazane. Proszę państwa, osiem tysięcy łap w górę u Ospka i u mnie dwadzieścia tysięcy, żeby odblokować kolejne gadżety.
Tak jest.
Pan Ospek siedzi w moim polarze, ja mój polar ściągnąłem przed chwilą, ale wpadajcie do sklepu, jak jesteście Team Polar, zamawiajcie, bo gwiazdka tuż, tuż, widzowie. Trzeba se zgarnąć fajny... Jaka gwiazdka? Co ja gadam? Mikołajki w poniedziałek.
Mikołajki stary.
Ostatnia szansa.
Do, i mimo wszystko ja w twoim polarku chodzę dwa dni, ale do takich polarków stary myślę, że przydałoby się coś na głowę.
No.
I mam dla was coś specjalnego. Na, na kolejnym odcinku zobaczycie, co do mojego sklepu trafi już niedługo, a będą to czapki, czapki, które będziecie mogli nosić nawet z polarkami.
To ja będę, chłopie, nosił czapę, a ty mój polar i jesteśmy kwito.
Ta, dobra. <laughs>
<laughs> Dobra, panie Ospanno, readyś pan?
Jestem ready.
Dobra, piszę sta- Proszę państwa, rozpoczynamy. Powodzonka, byku, ale fura, ty chłopie, jaki kontrast.
Let's go.
Ja jestem dostawcą żarcia, a ty wsiadasz do ekskluzywnej fury, no.
<laughs> Stary, ja muszę szybko jechać ją sprzedać, bo jak mnie znowu zatrzymają, a nie mam bla blach na nim, wiesz?
Kurde, to jedź, jedź, żeby chłopie, żeby wiesz, tam z fartem dzisiaj powodzenia.
Jadę, no.
Kurde, słyszę.
Tobie też, jak, jak coś to krzycz. Halo moi drodzy, fajnie was widzieć. Tak jak mówiłem, już na kolejnym odcinku, który będzie za dwa dni, dostaniecie info o czapkach, które trafią niedługo do sklepu i będziecie mogli sobie je kupić na Boże Narodzenie. A jak coś, jak chcecie dalej etui, te etui są dostępne w sklepie i w każdym momencie możecie je kupić. Teraz jadę na złomowisko, bo jadę zezłomować auto, dostanę za nie pieniądze. Dobrze, proszę, to jest wasze auto, tak cyk. No i klasunia, sprzedałem furkę, ciśniemy sobie teraz po nową. O, słyszę już policję jak jedzie. A w ogóle jak chcecie dołączyć do policji złodziei, to zapraszam na naszego Discorda. W sumie link macie w opisie, klikajcie w opis i dołączajcie naszego Discorda. A na Discordzie będzie rekrutacja, w której będziecie mogli dołączyć między innymi do serii Policja i Złodzieje. Fajnie, co? O kurde, jest, jest moje auto. Tylko zapłacę szybko tutaj kasę, trzeba ją tutaj dać gdzieś, o, tu jest jakaś żarcie, dobra. Pieniążki zapłacone i mamy nową furę. Zerknijcie. Jest tu Pegasi i nie wiem jakie. <laughs> Ale jakieś jest. Yy, Zorusso. Fajnie się podobno prowadzi. Pisaliście w komentarzach. Ospanno, to auto się super prowadzi. No to dobra, zobaczymy, czy się dobrze prowadzi. Wow, wow, dobra, dobra. Już ma przyspieszenie.
A na komisariacie?
Stary, podjadę do ciebie.
Dobra, no ja już odjeżdżam jako dostawca pizzy, jadę dalej.
Chcę ci pokazać furę, stary.
Dobra, to ja jadę w twoim kierunku. What the heck, czy to jest elektryk?
Nie.
Yo, ale fura, jak Lamborghini wygląda.
Stary, to jest Pegasus Russo. Może to jest jakieś Lambo, nie wiem, stary. Dobra, jadę robić napad też jakiś, stary, przy okazji.
Dobra, ja też, ja też.
To w, do zobaczyska, powodzenia tam.
Do zobaczenia.
Stary, robisz napad?
Robiłem.
No, bo jedzie policja właśnie z pillboxa do ciebie.
Spokojnie, spokojnie. Robiłem, ale anulował się. Myślałem, że jak wyjdę ze sklepu szybciej, to mi się i tak zapisze kasa, ale nie.
No.
Wiesz co? Ja dzisiaj robię tributa do pierwszych sezonów, chłopie.
Nie. Rozciągnę trochę rozgrywkę w takim razie.
Dobra, ja też, ja też się zaraz wybieram, bo y, ja pojadę sprawdzić, czy nasz biznes narkotykowy jeszcze w jakiś sposób działa.
No kurde. Dobra. O, to sprawdź, może coś tam zostało. Dobra, zaczynamy zabawę. W garniaku robię sklepy, moi drodzy. Pierwszy sklepik robiony.
Dobra, gdzie robisz sklepik?
W Grapeseed zrobiłem.
Dobra. Nice.
Zatrzymuje mnie policja.
Hola muchachos.
Siema, czemu mnie zatrzymujesz?
Przekroczenie prędkości. Wcześniej taki pojazd był poszukiwany na autostradzie z wyjazdu z Los Santos. Proszę zjechać na pobocze.
Dla- czemu był poszukiwany? Moje auto jest poszukiwane, nowe auto, stary. <laughs>
Co jest?
Nie wiem, stary, ale jakiś nowy policjant mnie, chłopie, tutaj pyta. Chłopiec rzucił mi takie kote, kote, że ja się zesrałem, stary, jak do mnie mówił.
Dzień dobry, posterunkowy Petr Lisowski. Czy mogę pańskie dokumenciki?
Peter Lisowski. Yy, proszę.
Lol.
Dobrze, dziękuję. Zaraz do pana wrócę.
Dobrze. Policjantem.
A to jakiś nowy?
Tak, to jest nowy stary, który dołącza na nagrywki.
Co jest?
No dobrze, proszę pana, to ile się na tym Los Santos Freeway jechało?
No nie wiem, trochę się jechało, no.
No, ile? Proszę pana, no.
No, no nie wiem, no sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
<laughs> No.
Niech panu będzie. Dobrze, proszę pana, to będzie mandat w wysokości trzystu dolarów. Ja już tu panu wypisuję.
Dobrze.
Proszę uważać i jeździć wolniej. Ja rozumiem, że nowe auto, ale bez przesady.
Jasny, jasny, jasny.
Oby nie do zobaczenia.
Oby nie. Pierwszy raz spotkałem takiego gościa, który nie dość, że mnie zgasił, ale jeszcze mi nie stworzył problemu, dał mi tylko mandat, wsiadł do samochodu i właśnie odjeżdża.
To jest, to jakiś kozaków przyjmujemy z tego Discorda T K, chłopie.
Ja pierdzielę, stary, co za sztos. Ej, aż, aż, się, aż mi się zachciało, stary, łamać prawo, żeby mnie zatrzymywał.
<laughs> Łap mnie, panie policjancie!
<laughs> Łap mnie.
<laughs>
<laughs> O, widzę cię, to ty.
Czekaj, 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 bo mam tutaj ten.
Pościg masz i to i Lisowski cię goni.
A on takim speedrunem jedzie?
Powiedz, że chcesz gadać tylko z Lisowskim, on będzie wyrozumiały, stary, chyba. A jak nie, to uciekaj.
Dobra, gadam, gadam.
O kurde, ciekawe jak mu pójdzie.
<laughs> Zarobisty gościu, Lisowski.
Tak, tak? I co, puszczają cię?
A, za kod zniżkowy, bo ja dostarczą, do, dostarczycielem żarcia jestem, więc...
No, no i co powiedział?
No, że za burgery, za friko na miesiąc, no to się zgodzi.
<laughs> Zajebisty jest.
Dwa, dwa tysiące mandatu dostałem, opie, to dużo.
O kurde, to dużo, ale spoko, fajnie się z nim gada, nie?
<laughs> No, bez kitu.
Pojedziemy sobie jakiś sklep obrabować. Ale się tym pruję, moi drodzy. Jestem zachwycony. Wasze wybory są zawsze dla mnie najlepsze. Jest to auto, które strasznie trzyma się drogi. Ja tu jadę na full speedzie, praktycznie nie hamuję i, i daję radę, więc bardzo dziękuję. Uwielbiam was.
O, mogę tak robić napady? Nie wiedziałem. Dobra, klasa. Klasunia. Zrobione.
Zażyłem, chłopie, coś niepokojącego. Chciałem przetestować.
<laughs> Co wziąłeś?
Mam fioletowy ekran.
O, <laughs> to chyba wiemy.
<laughs> Nie pytaj, chłopie.
<laughs> Slat.
<laughs>
To ja w takim razie idę to scelebrować i idę zrobić bank w Paleto.
O kurde, ty tam działasz potężnie, ja też muszę porobić banki za moment.
<laughs> Dobra, no w każdym bądź razie jadę, jestem w Paleto już, zrobiłem stację. O nie, znowu Peter!
Kiedy...
Dobra, zjeżdżam na bok.
Uważaj.
<laughs>
Dobra.
Eee, dobry wieczór, no znów się spotykamy, proszę pana, no. No i znowu pan testował.
No niestety.
Jeszcze raz dokumenciki poproszę.
Proszę.
Dobrze, proszę pana, no jako, że to jest pana dzisiejsze drugie wykroczenie, yy, będzie dla pana mandat w wysokości dwóch tysięcy dolarów.
O kurde, to już poważnie, nie da się mniej, co?
Proszę pana, no ja ostrzegałem, no. Tutaj proszę dokumenciki i mandat. I naprawdę proszę uważać, no.
Nie, no, no widzisz, no pan, pan tutaj Lisowski, to pan to taki lis jest, kurde, wszędzie pan, pan jest.
No, sprytny jestem, wiem gdzie łapać. To miłego wieczoru życzę i proszę zwolnić.
Jasne, dobra. To ja wracam do Los Santos i ten, widziałem, że pociąg, widziałem pociąg w ogóle w Paleto.
Ja... Możemy robić... Musisz tak, musisz zgarnąć stary motocykl. Ja przyjadę do Los Santos na pociągu jakby.
No. Dobra, to ja jadę do Los Santos, pojadę do Dziupli, zostawię auto i ten, i, i tam w Dziupli powinien być mój Hakuczu.
No. Dobra, sztos.
Halo, halo, dobra stary, ja właśnie jestem gotowy, teraz jestem gotowy, bo z Dziupli wyjeżdżam.
Dobra, to ja już wsiadam do pociągu. Daj mi chwilę. Szefie, już ci wysyłam G P S.
Dobra.
Dobra, yy... hakuję pociąg i stary zaraz wsiadam.
Stary, co tam u ciebie? Ja już dojeżdżam.
No, czekam na ten pociąg, stary, powinien zaraz jechać.
Aha, ty czekasz!
Czekam, czekam.
Jestem tutaj, <laughs> wystawiam tylko łeb.
Dobra, nice. Będziesz mnie ubezpieczał, chłopie.
Dobra, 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 nie ma sprawy. Mogę go jechać wyskautować, jak chcesz.
No to jedź, no popatrz.
Dobra, to stary, ja jadę go wyskautować, a ty jak coś...
Dobra, jak będzie, to dawaj znać. Ja sobie kawkę zaparzę.
Tak. Jest pociąg! Z Paleto wyjeżdża! Jest obok mnie, stary. To ja go gonię, może wskoczę motorem na pociąg.
Jedzie?
Tak, jestem za pociągiem i wyjeżdżamy z Paleto. Próbuję na niego zestantować, stary.
O kurde. Dobra, tylko się nie zabij. Dobra, to ja już w gotowości. Ja się przebiorę szybko.
Oj. Moi drodzy, nie wiem, czy mi się to uda dzisiaj. Stary, wskoczyłem na pociąg motorem!
Yo, zarobiście.
<laughs> Dobra, jestem tutaj, to czekam na ciebie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, za ile ten pociąg przyjedzie?
No i wy jesteśmy obok stary tunelu, yy, ten. Znaczy tunelu, co ja gadam?
Dobra.
Tunel, no tak, tunelu z Sandy stary do Paleto, wiesz którym.
Ta. Ju! <laughs> Policjant jeździ.
Bo ja tutaj mam kominiarkę już na twarzy, mam ją zdjąć?
Nie, robimy, robimy, ja wskoczę i pojedziemy. Spokojnie, to nam nie wskoczą na, na pociąg. Co ty, nawet nie ma o czym gadać.
To ja się muszę schować.
Dobra, pojechał stąd. Ja pierdzielę, jakby sprawdził i pojechał. Słyszę jakby z daleka policyjne syreny.
Mijamy, mijamy Ikeję.
Proszę państwa, kryptonim napad na pociąg. Zaczynamy. Policja, słyszę!
Widzę. O kurde.
Skoczę tam, skoczę tam.
Drugi radiowóz z góry, uważaj stary. Trzy radiowozy tu są, czemu?
Skoczyłem, skoczyłem na pociąg, skoczyłem na pociąg. O kurde!
Gonią nas, czemu?
Nie wiem, stary, schowaj się, schowaj się.
Chłopie, to jest za duży przypał.
Stary, zapomniałeś, pociąg jest nie do zatrzymania w G T A. Nie przejmuj się, oni nam nic nie zrobią.
Dobra, dobra, ale to trzeba teraz działać, stary. Oni cię widzą na górze, kurde.
Wiem, chłopie, to co? Robię chyba.
Ale już kolejny jedzie. Mam do nich strzelać, co?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, rozdupiam!
Powiedz kiedy, stary.
Kurde, przegrzałem wiertło, poczekaj. Spróbuję raz.
O kurde, bierz drugie, bierz drugie, ale przypał, my to robimy z policją, stary. <laughs>
Walcz tam! Ja pierdzielę.
No ja tylko czy... Czy on hamuje? Czy ty zatrzymujesz pociąg?
Niemożliwe, na pewno nie.
Jak on się zatrzyma, jak tego gościa sprzątniesz?
Czemu to wiertło się przegrzewa? Dobra. Co jest? Pociąg się zatrzymał! Jakim cudem? G T A się pociąg nie zatrzymuje! Stary!
Co teraz?
Jak oni zatrzymali pociąg? Jak zatrzymali pociąg? Powiedz mi, jak zatrzymać pociąg w G T A? Paraliżu-, paraliżują mnie! Paraliżują mnie, uciekaj stąd! O, jak ruszył pociąg, dlaczego? Au!
Ej, damage się zepsuł, damage się zepsuł. Uciekam! Kali, żyjesz?
Wsiadłem do samochodu, żyjesz czy co?
Ja żyję, ale chłopie, chyba damage się zepsuł.
Co się zepsuł?
Damage się zepsuł, zostawiliśmy z zeszłej nagrywki. <laughs>
O nie! Nie da się ich zabić!
Tak.
Nas też się nie da zabić. A, strzelają mnie!
Gdzie jesteś?
Spa- paraliżowali mnie w samochodzie, ała!
Gdzie, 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 gdzie? Lokalizacja, szybko wysyłaj.
Stacja, stacja na, na lewej autostradzie. Jak oni zatrzymali pociąg? Czy ktoś mi wytłumaczy to z widzów obecnych? Jak zatrzymali pociąg w G T A?
Nie wiem, stary.
Nie da się!
Nie wiem. No też nie wiem, stary, co się stało.
Ja pierdzielę, widzowie. Ja nie wiem, stary, chyba plan B, czyli ucieczka jak najszybsza do dziupli. Ospek, żyjesz?
Można. No tak, żyję, żyję, żyję. Stary, strzelam się. Wow!
Rozbiłem, chłopie, gościa.
Ale gdzie jesteś?
Jadę w stronę miasta autostradą.
Tak, uciekasz?
Tak.
Jestem tu gdzieś obok, widzę cię, Kali!
Strzelam, strzelam.
Gdzie? To ty?
Podjeżdżaj do mnie, strzelam. Zabili mnie! Uciekaj!
To ja! Podnieś się szybko, to ja!
Co ty z-
Zabiję go, wsiadaj!
Czemu mnie kropnąłeś, gościu?
Stary, sorry. Zapomniałem, myślałem, że to policjant.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, że byłeś obok i mogłem się podnieść, całe szczęście.
Dobrze, tak, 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 tak to działa.
Palony napad, chłopie, widziałeś ty to?
Tak, ale nie wiem, co się stało.
Co ty robisz?
Spokojnie. <laughs>
<laughs> Dobra, jaki jest plan? Robimy próbę jeszcze jedną, czy spadamy?
Tak, tak. Ja bym zrobił. I mimo wszystko, jak teraz go tu nie będzie, to w metro bym wjechał, a ty?
No, można, ale myślę, że większa szansa, że będzie tutaj gdzieś.
No stary, na razie go nie ma. Tak jak był, tak szybko jechał?
Może go skonfiskowali, go zatrzymali. Biorą odciski palców.
Co? Gdzie jesteś?
Na Mission Row, na komisariacie czekam z jedzeniem. Wyrzuciłem wiertło obok komisariatu, ciekawe czy się skapną. Bo jeśli tak to...
Dobra, ja robię napad na sklep i jadę do dziupli. I ja pierdzielę!
Dobra, bo już dużo...
I pociąg obok nie jedzie.
O kurde.
Ja pierdzielę.
No cóż, ja już, ja już przypał, chłopie, zrobiłem. Ja mówię, że w kolejnym odcinku będziemy musieli zrobić.
Dobra, ale akurat teraz obok nie pojechał.
No dziesięć sekund, stary. Będę miał przypał za to, że tak teraz ucie będę uciekał tym motorkiem z przypału.
Dobra. Ospek, bo ja bym ich tu chętnie rozstrzelał na koniec, ale nie wiem, czy ty przeżyjesz.
No. Ja na razie, ja już jadę do dziupli, stary, no jestem na dwupasie, no możesz strzelać, bardzo cię, jak chcesz, no ja ucieknę.
Dobra, okej, autoryzujesz, okej.
<laughs>
Strzelam, ale są handlingi stare. <laughs> Dostaję tyle strzałów w głowę i nie ginie. A, <laughs> dostałem jedną banię, co jest?
A z czego?
Nie wiem, dzik mnie zabił na hita. Dobra, kończ, chłopie, kończ.
No jestem przy Mission Row, mam pościg.
Nie no stary, uciekaj do dziupli.
To ja strzelałem do dzika, widziałeś? Ale już, już jestem na dobrej drodze ucieczki.
Ja im podawałem hasło do YouTube'a, ale skonałem przed, przed końcem.
<laughs> Kurde, ale się, ale przypał, stary.
<laughs>
Dobra, i dziupla, dziupla, dziupla. Stary, możesz przygotowywać koniec. Powiem ci kiedy.
Dobra, jestem. Kamera mi działa, widzowie, siema.
Teraz koniec.
<laughs> Brawo, proszę państwa.
G G, stary.
Brawo, Ospek dojechał, proszę państwa, więc zobaczcie u niego, jak to wyglądało. No i co, stary?
Tak jest.
To było bardzo dziwne. To jest pierwszy w historii odcinek.
<laughs>
W ogóle spotkałem się pierwszy raz z taką sytuacją jeszcze na serwerze, żeby pociąg się zatrzymał.
Ja też, stary.
Stary, nie mogłem takich modów na singla znaleźć, a co dopiero tutaj?
<laughs>
Co się w ogóle wydarzyło, więc...
Nie, nie wiem, nie wiem, ale ja ci mówiłem, stary. On, on hamuje, on hamuje.
No właśnie, ty zauważyłeś. No, a ja mówię niemożliwe, no to nawet tego nie biorę pod uwagę. No proszę państwa, byliście dzisiaj świadkami historycznego dokonania, historycznego odkrycia na dwóch odcinkach. Dziękujemy wam serdecznie, Ospek zakończył. No i zobaczymy w kolejnym odcinku, co się wydarzy. W kolejnym odcinku piszcie kary dla Maćka, ponieważ Maciek nie był już na dwóch odcinkach, więc musi dostać karę jakąś w grze. Proszę pisać ładnie, u Ospka też możecie. No i co, Ospek, dzięki ci przyjacielu za dzisiejszy odcinek.
Ja tobie też, stary, no powiem ci, dobrze się bawiłem i na naszą korzyść było to, że stary yy, <laughs> bronie były gumowe. <laughs>
Ta, bez kitu, to prawda, ale ja dostałem na przykład hita od dzika od pestki, więc nie wiem, od czego to zależy. W każdym razie, moi drodzy, bawiliśmy się fajnie, mamy nadzieję, że wy również.
No, no ja też.
Do następnego, jutro Squid Game w G T A u mnie, a u Ospka niedługo na pewno jakieś bangierki też się pojawią, więc śledźcie kanały i subskrybujcie oba.
O kurde. Tak jest.
Na razie, elo.
Trzymaj się.
Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty. Depresyjny ciągle feeling stress, daj mi odpoczynku w wielkiej willi, yeah, I see. Zdejmujemy Sean z szyi fresh Barbie. Kupujemy nowy image dress fanty.